Jeśli robisz akcję na Black Friday, to ogranicz ją czasowo i użyj licznika. Zaraz Ci pokażę jak. Wchodzisz na betimes.pl, tworzysz sobie nowy licznik, dajesz jakąś fajną nazwę, klikasz dalej, tu nic nie zmieniasz. Ustawiasz sobie sztywną datę, ustawiasz koniec zakończenia Twojej akcji Black Friday, czy to będzie piątek, czy to będzie jakiś inny dzień. Klikasz dalej. Tutaj możesz ustawić przekierowanie, co ma się zrobić, gdy Twoja oferta się zakończy. Dajesz na przykład taki adresik. Dalej możesz sobie ustawić wygląd, czy to ma być licznik wklejony w treści strony, czy gdzieś przyklejony do góry. Ustawiasz wyśrodkowanie, styl, czy minimalistyczny, czy chrom, czy standard. Możesz ustawić czcionkę, wielkość licznika, przestrzeń między grupami. No i kolory. Jak możesz je ustawić samemu, żeby pasowało do Twojej stylistyki, albo sobie wybrać gotowe. Ja sobie wybiorę gotowe. Na przykład zrobię styl pod tytułem Wściekły Rambo. I tak oto będzie mój licznik pięknie wyglądał. W kolejnym kroku mam już tutaj do podstawienia teksty i sobie mogę wyświetlić albo ukryć pewne elementy. Mogę nie wyświetlać dni, albo mogę sobie tutaj zmienić ten tekst. Na przykład na taki. Mogę sobie tutaj też włączyć, aby wyświetlała się taka informacja w rogu, ile osób przeglądało albo kupiło ten produkt. Dalej zostało już tylko pobrać ten kod i ten kod i wkleić na Twoją stronę. Tutaj znajdziesz z boku wszystkie instrukcje, jak wkleić je na Twój landing page, jak wkleić je na WordPressa i tak dalej, i tak dalej. No i możesz sobie ograniczać oferty czasowo, tak jak nasi klienci. Tak, na przykład tak, na przykład tak i wiele, wiele innych przykładów ograniczeń czasowych na własnych stronach.